Siedem życzeń spełni się, jak w tygodniu 7 dni. Pomyśl dobrze, czego chcesz, zanim powiesz. Siedem życzeń, życzeń twych, jak mądrości siedem bram. Czy potrafisz przez nie przejść, będąc sobą? Siedem życzeń, siedem życzeń, siedem życzeń, siedem życzeń, siedem życzeń.
Kolejny dzień w szkole. Bo jestem popularna. Nigdy tego nie zmieni. Hej dziewczyny, to przyjdziecie dzisiaj po mnie? Nie możecie? Okej, no to do zobaczenia w szkole. Melisa, gdzie moje śniadanie?
Sama sobie zrób.
Hej, ekstra dziś wyglądasz, Melisa. Genialne ciuchy, Mel.
Cześć, kochanie.
Co to ma znaczyć? Josh!
Dulo, ona jest ładniejsza.
Co tu się dzieje?
Czasej przestałaś być popularną.
Idziemy stąd. Musimy coś wyjaśnić. Hej Melisa, ekstra wyglądasz. Nie wiem, czy te ciuchy pasują do twojej cery. Na twoim miejscu poszłabym do jakiejś kosmetyczki, tylko one są strasznie drogie. Ale naprawdę upiększyłabym się. Albo kosmetyczkę bym wzięła, albo jakąś przyjaciółkę, która się na tym zna, albo sama bym to załatwiła. Wiesz, trochę upiększenia nikomu jeszcze nie zaszkodziło, nie?
Nie.
Trochę twój wygląd, to będziesz wyglądała perfekcyjnie. To do zobaczenia. Nie wiem, co to moja głupia siostra znów wymyśliła, ale założę się, że to przez nią przestałybyśmy być popularne. Jak wróci, będę musiała z nią poważnie porozmawiać. Niezbyt tu jest wygodnie. No hej. Masz kolejne życzenie?
Być najpiękniejsza na świecie.
Spójrz do lustra i zobacz, jak teraz wyglądasz.
Au.
To ja znikam. Siostra, wróciłaś?
Tak.
Słuchaj, siostra, musimy poważnie porozmawiać na temat tego, co się stało w szkole. Z czego ty się śmiejesz?
Z ciebie. <laughs> Przejrzyj się.
Coś ty ze mnie zrobiła!
Ale to nie ja, ja nic nie zrobiłam.
Wiem, że ta popularność i to, jak wyglądam, to twoja sprawka.
Wcale, że nie.
Jeszcze nie wiem, jak to zrobiłaś, ale się dowiem i pożałujesz. Będę z sobą w jednym pomieszczeniu. Co jest?
Moją siostrą, czemu ona jest taka brzydka?
Ach, ty odziedziczyłaś rozum, a ona urodę. Ale teraz, gdy ty postanowiłaś mieć urodę, to jej musiałam ją zabrać i dać rozum. Magia jest trudniejsza, niż sobie wyobrażasz.
Ja jestem głupia, czy co?
No jak wcześniej i trochę mniej inteligentna od twojej siostry.
Mamo.
Każdym życzeniem zastanów się bardzo dobrze, bo może przynieść fatalne skutki.
A cofa się jakoś te życzenia? Można, czy coś?
Nie można ich cofnąć. Teraz muszę lecieć, jestem umówiona do kina z innymi wróżkami. Cześć!
Ja jestem głupia, ale piękna.